Cześć, mam na imię Wojtek i w tym wideo pokażę Ci, jak montaż tego typu wideo może być bajecznie prosty. Tak samo jak banalnie prosta może być naprawa samochodu bądź prowadzenie księgowości. Prawdopodobnie, jeśli zepsuje Ci się samochód, oddajesz go do mechanika, a jeśli sam gubisz się w papierkach, wyliczając wartość podatku i tak dalej, korzystasz z usługi księgowej. Tak samo banalnie prostym może być montaż, kiedy po prostu zlecisz go na zewnątrz. Jeśli w swoim filmie chciałbyś mieć takie na przykład belki, bądź pasek, który tutaj przesuwa się, przesuwa, przesuwa, który pokazuje, w którym momencie Twojego filmu jest Twój widz. Kiedy chciałbyś w tle mieć muzykę taką, jak teraz słyszysz, może w tym miejscu swoje logo, może tutaj wyświetliłby się pasek z Twoim imieniem i nazwiskiem. To wszystko jest banalnie proste, kiedy wiesz, jak to zrobić. Ja postprodukcją zajmuję się od 10 lat i czarną magię przekształcam w takie właśnie filmy, żeby Twoi widzowie mogli docenić nie tylko wartość tego, co mówisz, ale żeby to wszystko wyglądało profesjonalnie. Zapraszam do współpracy.